Ostatnio mówię na siebie budowlany influencer, a to dlatego, że bardziej cieszę się z takiej paczki, która właśnie do mnie przyszła, z gwoździami i drugiej takiej paczki z dekielkami na puszki, niż, nie wiem, <laughs> z ciuchów czy innych rzeczy. Więc co, trzeba zrobić tą robotę. Dzisiaj jest akurat niedziela, nie wiem, kiedy to oglądacie, ale ja jestem tutaj w niedzielę na budowie. No mam trochę tych przewodów do przebicia, przewodów do umiejscowienia na miejscu. No i będziemy troszkę przybijać, troszkę działać. Nie ma co przedłużać, kurde, walczymy. Jeszcze we wcześniejszych materiałach albo we wcześniejszej części tego materiału montujemy LEDy na poręczach. Tu będzie jedna poręcz, tu będą dwie poręcze. Jako że przewód do LEDów to jest 5 razy 1, jest strasznie gruby, więc trzeba będzie zrobić taką grubą poręcz, żeby ten przewód wszedł. I podzieliliśmy to na pół, czyli ta jedna poręcz będzie z jednego przewodu, a te dwie poręcze będą z drugiego przewodu. Oczywiście obydwa przewody idą do rozdzielnicy. Poręcze świecące na RGBW, czyli na wszystkie kolory świata. Jako że muszę zrobić jeszcze jeden przepust na zewnątrz, tam też chyba będzie. Montujemy to wielkie wiertło do tej wielkiej wiertarki. A ty, suka. O matko. Dlaczego to jest takie ciężkie? Mamy to. Zgadnijcie, po co to. Zgadnijcie, po co ten przewiert. Nie ma nic do wygrania, bo się zjajałem. Dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda. Ale dużo nie nagrałem, ponieważ głównie pracowałem tak kosmetycznie, czyli powiedzmy jeden przewód jakiś przeciągnąć przez pół chałupy, drugi przewód przeciągnąć przez pół chałupy. Tutaj na przykład przewód od domofonu już pociągnąłem, nawet zabezpieczyłem puszeczkę takim zamykadłem. I kurde, nie mogę, chciałem w końcu zrobić ten przepust na przewód w garażu, bo tak postanowiłem, że jednak to światło może się przydać, bo nie wiem, czy tu światło będzie na uliczce, więc może się przydać światło tutaj. Ale kurde, nie umiem się tutaj przewiercić. Jadę do domu, zjeść trzeba coś, bo jeszcze dopiero jestem, kurde, po śniadaniu. I coś pomontować, jakieś filmy, bo coś trzeba byłoby dzisiaj wypuścić jeszcze w międzyczasie. Znaczy nie dzisiaj, bo dzisiaj jak to robię, to jak kręcę ten film, to muszę coś wypuścić. I sąsiad przyszedł i dobrze powiedział, że tutaj jest fajny fiks, to okno. I czemu tu fiksa nie ma? Też mógł być, kurde. Po co ten przepust jest tutaj taki? Tu jest takie ładne, wielkie okno. To po co to jest to otwierane?
Bez sensu. Ładniej by to wyglądało, więcej światła, po co te okna otwierane? Tam jest otwierane w kuchni, tutaj wielkie balkonowe. To tu mogliśmy też mieć fiksa. O kurde, ale mi piana wypierniczyła tutaj, bo zatkałem tą rurę. I tak mi piana tutaj, tu muszę jakoś zabudować, bo tu przyjdzie wylewka, a ta rura jest do niczego nikomu niepotrzebna. Dobra, zbieram się, moi drodzy, miło, że to oglądaliście. Nie wiem, czy jeszcze coś w tym odcinku będzie. Jeśli tak, to po prostu wyrzucę to, co teraz mówię. A jeśli nie, to żegnam was i dziękuję za oglądalność. Kolejny dzień, kolejne wyzwania. Dzisiaj przeniosłem się już całkowicie na dół i opierniczam te wszystkie przewody światłowe. Trochę tych makaronów jest, ale to tylko dlatego, że już wam mówię, co tu nastanie. Tutaj pociągnąłem przewód do LEDów. Do LEDów, może będą LEDy, pasek LEDowy w szafkach tutaj, ściennych, kuchennych. Tu przewód do rolety i przewód ten do lampy takiej kuchennej, czyli może jakieś halogeniki. Dodatkowo tutaj ciągnę jeszcze przewód jeden do, może nad wysepką będą jakieś trzy lampki wiszące, więc też przewód ciągnę. Tutaj co mamy? Tu jest przewód nad stołem. Oświetlenie 4 razy 1,5. Tutaj przewód również 4 razy 1,5 nad częścią TV i tym podobne. Co my mamy tutaj? Tutaj przewód również do LEDów, bo zamierzam zrobić taki pasek LEDowy nad całą tutaj ścianą. Możliwe, że nad całą, możliwe, że nie. I tutaj nad telewizorem również pasek LEDowy się pojawi, więc jeszcze jeden 5 razy 1 tutaj przewód dojdzie w rogu. No wygląda to jak wygląda. No nie jest to tak idealne jak u innych fachowych youtuberów, monterów, bo nie jestem takim fachowym youtuberem, monterem. Po prostu robię to tak, żeby było dobrze. Przyjedzie jeszcze... O kurde, górkę mi zabierają. Panie, ja tu na sankach miałem jeździć. Chociaż pierdzielesz. Julek tu na sankach miał jeździć. Nie ma górki. Dobra, żarty żartami. Robimy tą robotę. Chciałem się jeszcze wam pochwalić, że kupiłem sobie takie obciągarki do przewodów. Później pokażę wam, jak działają. Randomowa firma, jakaś taka tania. Były lepsze, ale musiałbym je zamówić. A że nie miałem czasu, znaczy może i miałem ten czas na zamawianie, ale po prostu chciałem mieć je już. Wiecie, jak to jest, jak się już chce coś mieć, to trzeba sobie to kupić. Kolejny przewód obcięty i ciągniemy go do rozdzielnicy. A tu znowu górkę mi zabiera koparka. Nowa kamera na klacie piersiowej i nie wiem, jak będzie to wyglądało w waszych oczach, ale w moich chyba świetnie. Tu muszę te peszle troszkę poprzycinać. Gorąco dzisiaj masakrycznie. Nie wiem, co wy robicie w swoje niedziele wolne czy niewolne, ale poplątałem, ale zdupczyłem. Kurde, no widzisz. Patrz, najpierw jeden, żeby to miało ręce i nogi.
Jeszcze. Nie za długo. Nie, mogę go zrobić po prostu tak. Nie mogę. Utnę jeszcze kawałek. To jest fajnie, że się kończy jeden etap i już się o nim zapomina. Na przykład takie ciągnięcie peszli. No to pociągnąłem wszystko, co miałem pociągnąć. I już kurde zapomniałem o tym, że było ciężko. A może to był przewód od Luksia i tyle się powinno zostawiać, a nie tak jak ja, malusio. Dobra. I tu od razu przypierdzielimy sobie gwoździownicą. Dobra. Jest pięknie. No i przybite. Tego już nie będę przybijał, bo on się nam tutaj schowa. To może tutaj zapiankuję po prostu do równego, a styropian dołożę do tego. Jeszcze sam nie wiem. I też w sumie się pomyliliśmy, ja się pomyliłem, bo zrobiłem tutaj włącznik do łazienki, a pomyślałem, że włącznik do łazienki w środku to jest jednak głupi pomysł. I włącznik do łazienki będzie z tej strony. Łącznik tak zwany, więc skręteczka też, o właśnie, tutaj trzeba mu dziurkę zrobić. Jako że na głowie mam drugą kamerę, gorzej z dźwiękiem u niej, bo GoPro coś mi w tym momencie wysiadło, to wam pokażę, jak przybijamy gwoździownicą elementy montażowe do, kurde, właśnie. Chyba tu będzie bezpiecznie, nie wiem gdzie. I tak to mniej więcej wygląda. Jeden tu, drugi tu. Wkładamy i kurde, napierniczamy. To już będzie ostatni chyba klips na tym suficie. Mniej więcej gdzieś tu. O kurde. Coś poszło nie tak. Nie wiem dlaczego tak wyszło. Spróbujemy, może coś tu był sufit mocniej wylany. O, i teraz się elegancko trzyma. Kumpel przed chwilą był i pytał, czemu te przewody nie są popisane. Ale kurde, chyba wiem co do czego, nie? <laughs> Tu inny przewód nie może być jak do wyspy. Kurde, właśnie nie wiem, czy ten... A, niech się cała wyspa pali, kurde, po co to ściemniać, wyjaśniać. No, zostawiam zawsze taki troszkę luz, po to, aby jeszcze coś mogło wejść, tak jak na przykład tam trzy przewody. Bo może akurat trzy przewody wejdą.
Suka, tak nie lubię, kurde. Na wysokości te ręce mi drętwieją. Dobra. Kurde, nie wiem, czy to się uda, czy nie przypierdzielić tu jeszcze jednego mocowania. Powiedzmy tutaj. Chyba tak zrobię. Do tego zapnę tu. Pięknie, a tu gwoździarką przybiję jeszcze jeden kawałeczek dalej. Klipsy nie były drogie, 20 zł za takie całe opakowanie, więc można poszaleć. Gwoździ kupiłem 1000 sztuk. Dobra. Tu i napierdzielamy. Gdzieś tutaj. No i pięknie. O, tych przewodów troszkę grubości tu jest. No. To przyjdzie stelaż i tak tutaj do sufitu podwieszonego równo z tym, więc te przewody tak pójdą elegancko. Lecimy dalej. Dzisiaj obrabiam przewody, czyli na klej gipsowy zaklejam te pod puszkami przewody. Po co ta siatka, pewnie pytacie, bo osadzam tutaj siatkę. Siatka nie jest droga i nie jest to jakiś wielki, skomplikowany proces, żeby ją osadzić. A jak później na przykład tynkarz ma przyjść i coś ma się, nie wiem, kurde, później mi pękać czy coś po tynkach, po gładziach, po czymkolwiek, to byłoby to słabe. Tam, gdzie są większe jakieś problemy, czy tam większe otwory, taką siatkę osadzam i po prostu mam to z głowy. To jest ładne, wiem, że te przewody się później nie wyrwą. Możecie zobaczyć, jak to zrobiłem tutaj. Tutaj tak samo jest dłuższy przewód, ten do wyspy kuchennej. I tak samo siateczkę pięknie osadziłem, zaklejone i to się po prostu trzyma. Tutaj na przykład, gdzie są krótsze te przewody, no to tej siatki nie osadzałem, bo to jest taki cieniutka wyrwa. A tam, gdzie są te wyrwy większe, jak na przykład tutaj, gdzie całą rurę od kanalizacji zaklejałem, to tak samo analogicznie z tą siateczką pomarańczową to osadziłem. No i tak to dzisiaj prace wyglądają. Dzisiaj troszkę już na brudno, mniej związane z elektryką, bardziej z tą obróbką. Ktoś by mógł powiedzieć, że to i tak tynkarze przyjdą i to wszystko będą tynkować, ale ja to jestem taki, że wolę sobie po swojemu zrobić. Czy dobrze, czy źle, czy nakładam sobie roboty, nie wiem, to wy ocenicie sami, ale siateczkę osadzam. Tutaj jest ten przelot z dołu na górę. I tak samo z siateczką, żeby tu nic nie pękało. Chyba że kiedyś pęknie, to powiecie, że na ciul ta robota była, bo i tak pękło. <laughs> Może tak być, ale jakoś wolę się tak zabezpieczyć troszeczkę. Przerwa śniadaniowa, godzina 12. To was oprowadzę po tym, co zostało dzisiaj zrobione. Tutaj proszę, przewód już poprowadzony na LEDy w poręczach.
Tutaj analogicznie, to o czym wcześniej opowiadałem, LEDy będą połączone tu z tą poręczą, a tamte osobno. No tutaj w biurze zaciągnięte również siateczką, polecieliśmy z tą siateczką wszędzie. Tutaj, tu jeśli chodzi o skrętkę, poleciała na... będzie schowana w tynku, skrętka będzie schowana w tynku, więc no nie było problemu, nie trzeba było tutaj bruzdować. W sumie nigdzie nie trzeba było bruzdować, ale ja nie jestem takim fachowcem, żeby tak ładnie te kable rozprowadzić, żeby później przy tynkach nie było problemu. W pokoju dziecięcym, jako że tutaj będzie płyta karton gips i z tej strony również, to nie osadzam tych przewodów, bo bez sensu. Przyjdzie płyta, to one same się przykleją. Tutaj jedna skrętka, mogły być dwie, wiem, bo i tak będzie kontakt na dwie skrętki, na dwa przyłącza, cały czas chodzę z tą bułeczką. I dwa przewody, jeden, który idzie dalej i tutaj, więc to zostanie również, znaczy zostało już również zaklejone w sypialni, już pięknie połatane, przewodów nie widać, nie są opisane, ale w sumie nie muszą być opisane, bo wiadomo, że idą do góry, na dół, no i wszystkie trzeba połączyć, więc nie muszą. Tutaj piękne przytrzymanie przewodów peszli, żeby nie wychodziły ze ściany. Jak ja to pięknie zrobiłem. A tu jeszcze te makarony trzeba przewlec na dół, bo jeszcze tego nie zrobiliśmy. Tutaj jeszcze to nie wygląda tak pięknie, jak powinno, bo cały czas myślę, co z tym peszlem. Łazienka jak łazienka. Tutaj zalepiłem rury. Siateczka również puszczona, żeby to się jakoś trzymało. A tynk przyjdzie, to przykryje. A tutaj ten kontakt, który był źle wywiercony, również siateczką zaciągnąłem. Tu i tak przyjdą kafelki, tynk, kafelki, więc nie byłoby z tym problemu, ale wolałem to wszystko sobie zaciągnąć. Co to tam, godzinka czasu, a później spokój. W biurze jest ładnie, czysto, więc może zrobimy to tutaj. Mamy dwa przewody, które wychodzą i co z nimi musimy zrobić? Ja kupiłem taką dziwną maszynkę.
Wiesz, każdy ma jakieś swoje inne podejście do ściągania przewodów. Niektórzy używają tak jak to, tego twojego na przykład takiego noża, czyli tapeciaka. Ja na przykład używam, robię w ten sposób.
Właśnie ja się zawsze boję, że wiesz, że...
Niektórzy używają takiej maszynki jak ty masz, a jeszcze niektórzy używają starego kozika i noża w znaczeniu się kozik, nie?
Aha, tak.
Taki twardy. I to też się inaczej całkowicie rozizolowuje. No kwestia tego, kto ma w czym praktykę. Ja robię to tapeciakiem, bo według mnie to jest...
Ja się właśnie zawsze boję, że... No nie boisz się, że przejedziesz przez ten?
Nie. Nie, no to wiesz, to trzeba wyczuć, nie?
Aha. No i tak właśnie masz do końca.
I mam do końca. Nie mam żadnego problemu, nie muszę się z tym martwić.
No właśnie, a ja tym nie mogę dojechać do końca, bo to jest bez sensu. Zamiast to powinno być tak, że tak wkładam i tak sobie wciągam.
No ale to nie służy do tego.
No właśnie wiem, a jak tak zrobiłem, czekaj, poczekaj, czekaj, tym zrobię.
No.
No to mam, czekaj, to muszę, tak.
Przełożyć.
No, to mam limity, wiesz, miejsca, nie?
No nie włożysz dalej, no.
No i robię sobie tak.
I ściągam. No ale i tak tu muszę coś dociąć, nie?
No i tak się musisz to docinać.
No właśnie i się boję zawsze, że pojadę po izolacji.
No i teraz patrz, jak masz na przykład kozika, to kozikiem się pomiędzy żyłami jedzie.
Mhm. Okej.
I to jest trochę... No, można w ten sposób bardzo łatwo uszkodzić izolację.
No właśnie.
Bo inaczej, jak zrobisz tego milion, to ściągniesz bez problemu z zamkniętymi oczyma.
Mhm, no to się... Mhm.
Ale jeżeli robisz to pierwszy raz, to kozik to jest bardzo głupi pomysł. No i teraz masz problem, bo nie masz za co chwycić.
Aha.
Rozumiesz?
No właśnie.
No i nie jestem w stanie tego tam naciągnąć dalej.
A musimy izolację obciąć do końca, nie?
No wypadałoby, bo potem nie masz miejsca, nie zamontujesz gniazda, będzie ci to drażnić.
Żeby... No.
Znaczy nie, że nie zamontujesz, no zamontujesz, tylko że...
No, tylko że się napierniczysz 3 dni.
No, jedno gniazdko będziesz godzinę montował, nie? A jedno gniazdo się powinno montować 5 minut.
No właśnie, okej. I co? Ja sobie teraz je tak skręcam?
Skręcasz i wkładasz do środka.
Jakiś też metoda skręcania, czy...
Najprostsza, tak jak ci pasuje.
Aha.
Ma wejść do środka, ma nie wystawać. Szczerze mówiąc, ja nie ściągam izolacji przed tękami.
Tak? Aha, no ale jak masz 3 przewody jak tutaj, no to też ciężko jest to skręcić.
Wiesz co, jak są dwa, no to idzie. To kwestia tego, no dwie ręce potrzebujesz, ładnie, ładnie poukładasz, to zwiniesz bez problemu.
Mhm. No właśnie, no. No, że puszka nie wyszła. Okej, tak, ale... Aha, no można...
Jak są trzy przewody, no to już nie masz wyjścia, musisz ściągnąć. Tutaj musisz dociągnąć jeden przewód do rozdzielnicy.
Mhm.
Znaczy w sumie to pokoje możesz zamykać, zostawić sobie tylko tą garderobę na razie, żebyś jeszcze w razie mógł...
Tak. Tu i tak styropianu wiele nie wejdzie, bo wszędzie są rury.
No nie. No ale ogólnie pomieszczenie możesz już zamykać.
Dobra.